Jedna z najważniejszych rzeczy każdego nowego tygodnia. trzy, dwa, jeden, cyk! O kurwa. Okej. No, to jest pilar nie do zrobienia. Rage Squid? Może... Nie no, ciężko, może z pożyczonym ekwipunkiem, ale mamy Fire Axy od razu. Znaczy Nokferatu do zrobienia, White Lion do zrobienia, Were Tiger do zrobienia, ten Undertaker też nie do zrobienia, czyli trzy potwory nie do zrobienia. Freakish. Ale no na pewno Dawnfire Asura do zrobienia, Nokferatu do zrobienia, White Lion i Were Tiger i pięć, no to pięć mam do zrobienia, to jest dużo, to jest dużo. dwa, cztery, pięć. Freakish, zobaczymy, czy się uda, no Rage, Undertaker i Pilar nie do zrobienia. A tutaj Spiked Iron Ball, Piece of Hell Steel, Tunnel Tyrant Head, ajajaj, co to są za rzeczy, Were Wolf Fur, Makara Fin, Tunnel Tyrant. Ty, mam dwa Tunnel Tyrant itemy. Heh, ciekawe. Fire Axy mogę oddać, Cinter Wing i Metal Spatsy. Tylko jedenaście metal, Metal Spatsów? Mało. Dobra, ty. sto dziewięć, sto osiem, szukamy.